Szanowni Państwo, drugie półrocze ubiegłego roku było dla Polski czasem wyjątkowym. Po raz pierwszy w naszej historii przejęliśmy stery Unii Europejskiej. Miesiące przygotowań obejmujące szkolenia setek urzędników, budowę okazałej nowej siedziby polskiego przedstawicielstwa przy Unii, przygotowywania gruntu dla priorytetów prezydencji i w końcu ich realizacja. Logo naszej prezydencji ukazujące różnokolorowe strzałki skierowane ku górze miało ukazać Polskę jako nowoczesne i młode duchem państwo potrafiące inicjować pozytywne zmiany w całej Europie. Polska dyplomacja starała się przez sześć miesięcy dowieść powyższych cech, pokazując jednocześnie, jak ważną rolę w Europie odgrywają spójność działań i solidarność państw, a także upór w dążeniu do wcześniej obranego celu. W komentarzach dotyczących polskiej prezydencji mówiło się, iż była ona cicha, ale skuteczna. Do najważniejszych zrealizowanych i dobrze ocenionych punktów polskiego przewodnictwa należą sfinalizowanie tak zwanego gospodarczego sześciopaku, organizacja szczytu Partnerstwa Wschodniego w Warszawie, uratowanie na co najmniej dwa kolejne lata programu żywnościowego Unii czy podpisanie traktatu akcesyjnego Chorwacji. Ponadto, wymieniając kwestie związane z moją pracą w komisjach prawnej i budżetowej, należy odnotować zakończone z powodzeniem rozmowy na temat Europejskiego Nakazu Ochrony w sprawach karnych, postępy w sprawie jednolitego patentu europejskiego, nad którym notabene negocjacje trwały od ponad trzydziestu lat, oraz znaczące kroki w realizacji Europejskiej Agendy Cyfrowej, gdzie priorytetem były zagadnienia digitalizacji, udostępniania i ochrony dziedzictwa kulturowego w kontekście rozwoju unijnej biblioteki cyfrowej Europeana. Tego tematu niestety nie udało się zakończyć, a szkoda, gdyż był to jeden z ważniejszych punktów dla polskiej prezydencji, także i dla mnie, jako sprawozdawczyni w sprawie dyrektywy dotyczącej wyjątku w prawie autorskim, czyli dozwolonego użytku tak zwanych dzieł osieroconych. Sprawa jest dość skomplikowana, dociekliwych zachęcam do postudiowania mojego bloga. Wracając do polskiej prezydencji, na jej odbiór złożyły się nie tylko wydarzenia polityczne, ale i kulturalne. Przez sześć miesięcy zaprezentowano w największych europejskich stolicach i paru na innych kontynentach niezwykle bogaty program kulturalny, starając się przybliżyć odbiorcom polską muzykę, sztukę, teatr i film. Polska stała się dzięki takiej promocji rozpoznawalna na tle innych krajów Europy Środkowej i bardzo trendy. Wielokrotnie gratulowano mi jako Polce udanej prezydencji, która przypadła na wyjątkowo trudne czasy kryzysu i to nie tylko w strefie euro, ale kryzysu zaufania do klasy politycznej w praktycznie całej Unii i kryzysu solidarności między narodami.
Z tego pata, który groził załamaniem podstaw konstytuujących Unię Europejską, udało się Polsce wyjść obronną ręką. Zdolności negocjacyjne, mit polskiej solidarności w połączeniu z czasem brutalnymi stwierdzeniami, czym może się skończyć w czasie kryzysu egoizm bogatych, dały dobre i wysoko cenione rezultaty. Przynajmniej do połowy grudnia ubiegłego roku, kiedy to na pozytywnym odbiorze polskiego przewodnictwa w Radzie Unii Europejskiej zaważyła sprawa podpisania pod polskie dyktando w imieniu całej wspólnoty umowy ACTA. Stało się to zupełnie nieoczekiwanie, po cichu i już po oficjalnym podsumowaniu prezydencji na sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego. Do dziś zastanawiam się, co zadecydowało o tym swoistym faux pas w ostatnich dniach dwa tysiące jedenastego roku i dlaczego nie pozostawiono tego zgniłego legislacyjnego jaja Duńczykom przejmującym prezydencję po Polsce. No cóż, choć nie wszystkie ambitne, wyznaczone cele polskiej prezydencji osiągnięto, a podpisanie umowy ACTA rozpętało ogólnoeuropejskie protesty, to bez wątpienia nasz debiut przy sterach Unii został zauważony. Z pozdrowieniami z Parlamentu Europejskiego, Lidia Geringer de Oedenberg.